Szczęść Boże, witam wszystkich tu zgromadzonych w sercu Maryi. Dziś spotkajmy się z Duchem Świętym, który jest pocieszycielem, źródłem mądrości i pokoju. Uciszmy nasze myśli, stajmy w obecności Ducha Świętego bez pośpiechu i bez lęku. On jest blisko, On przenika nasze serca, On zna wszystko, czego potrzebujemy. Dzisiejsze przesłanie. Duch Święty nie krzyczy, On delikatnie prowadzi w ciszy. Nie narzuca się, lecz inspiruje. Nie odbiera wolności, lecz umacnia. Jest światłem na naszej drodze, gdy nie wiemy, jak iść dalej. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przychodzę do Ciebie z tym, co we mnie niepewne, z wieloma pytaniami, które noszę w sercu, z decyzjami, które przede mną stoją. Ty jesteś źródłem wsparcia, Ty jesteś źródłem inspiracji, Ty jesteś tchnieniem Boga w moim życiu. Duchu Święty, proszę, napełnij mnie swoją obecnością, swoim tchnieniem. Ucisz we mnie to, co niespokojne. Rozjaśnij to, co zagubione. Umocnij to, co słabe. Dziś oddaję Ci moje myśli, aby były jasne i dobre. Oddaję Ci moje słowa, aby niosły pokój, a nie raniły. Oddaję Ci moje czyny, aby były zgodne z wolą Boga. Duchu mądrości, prowadź mnie w wyborach. Duchu rady, podpowiadaj mi właściwe drogi. Duchu męstwa, umacniaj mnie, gdy pojawi się lęk lub zniechęcenie. Duchu Boży, bądź przy mnie w codzienności, w pracy, w domu, w relacjach z ludźmi. Pomóż mi widzieć więcej niż tylko to, co zewnętrzne. Naucz mnie patrzeć i słuchać sercem. Duchu Święty, tchnij we mnie nowe życie. Rozpal we mnie miłość do Boga i do ludzi. Odnów moją wiarę, gdy staje się słaba. Prowadź mnie drogą pokoju, ucz mnie zaufania, ucz mnie cierpliwości wobec siebie i innych. Duchu Święty, Duchu Boży, powierzam Ci ten wieczór, tę noc, jutrzejszy dzień i cały tydzień, każdą chwilę i wszystko, co mnie czeka. Duchu Święty, bądź moim światłem w codzienności, moją siłą i moim pokojem. Amen.
Pozostań jeszcze chwilę w ciszy. Niech Duch Święty dotknie delikatnie Twojego serca i poprowadzi Cię w nadchodzących dniach. Niech Duch Święty napełni Cię światłem, umocni Twoje serce i prowadzi Cię w pokoju. Amen. Otwórz swoje serce na obecność Ducha Świętego. Poproś o pokój w myślach i spokój w sercu. Poproś o mądrość w decyzjach i rozeznaniu dróg. Pozwól Duchowi Świętemu prowadzić Cię ku Bożej woli. Jeśli ta modlitwa była dla Ciebie umocnieniem, zostaw proszę polubienie, zostaw serce lub gołębia pokoju. Subskrybuj kanał i udostępnij, aby inni także mogli odnaleźć wsparcie w Duchu Świętym.